Witam Ciebie bardzo serdecznie na naszym kanale EFT Sposób na szczęśliwe życie i zapraszam do pukania rundy EFT Wychodzę z roli ofiary. Zacznij opukiwać punkt gamma, weź głęboki wdech, wydech i pomyśl przez moment o swoim problemie, skupiając się przede wszystkim na tym, jak to czujesz. Weź jeszcze jeden wdech, wydech i przechodzimy na punkt karate. Mimo że nie czuję się bezpiecznie na tym świecie, czuję, że ludzie mi zagrażają i boję się, co przyniesie mi jutro. To kocham i akceptuję siebie, mimo że nie czuję się bezpiecznie. Czekam, aż ktoś przyjdzie, mnie uratuje. Odmieni moje życie. Zadba o moje szczęście. To kocham i akceptuję siebie. Mimo że jestem nieszczęśliwa. I nie wierzę, że może coś się zmienić na lepsze. Chyba nie zasługuję na szczęście. To kocham i akceptuję siebie. Przechodzimy na punkt brew. Nie czuję się bezpiecznie na świecie. Z niczym sobie nie radzę. Tak bardzo potrzebuję wsparcia. Potrzebuję innych, żeby utrzymać się na powierzchni. Czuję jednak, że ludzie mi zagrażają. Bardzo się boję, co przyniesie mi jutro. Nie czuję się bezpiecznie. Czekam, aż ktoś przyjdzie i mnie uratuje. Odmieni moje życie. Zadba o moje szczęście, bo ja sama nie potrafię. Tak bardzo jestem nieszczęśliwa.
I nie wierzę, że może coś się zmienić na lepsze. Już nic mnie nie cieszy. Chyba nie zasługuję na szczęście. Nie mogę na nikogo liczyć. Mam wrażenie, że ten świat jest zły. I ludzie są źli. Ale takie myślenie pogrąża mnie coraz bardziej i czuję coraz większą niechęć. Może zamiast czekać, aż ktoś przyjdzie mnie uratuje, odmieni moje życie, zrobię mały krok. Podam sobie rękę, stanę na własne nogi, zaufam sobie, będę swoim najlepszym przyjacielem. Wyjdę z własnej strefy mroku. Zacznę doceniać, co już mam. Podziękuję sobie i już zawsze będę ze sobą. Weź głęboki wdech i wydech.